Witamy w programie Fit Mama. Dzisiaj razem z Katarzyną Bachledą-Curuś oraz z Barbarą Godek zaprezentujemy Ci temat bardzo na czasie rozejścia mięśnia prostego brzucha. Kasia jest dwukrotną medalistką olimpijską, a Basia jest fizjoterapeutką, która specjalizuje się w treningach Fit Mama. Basiu, powiedz mi, czym jest rozejście mięśnia prostego i czy w ogóle tak to można nazwać?
Rozejście się mięśni prostych brzucha jest procesem fizjologicznym. Występuje podczas 9 miesięcy ciąży. Ma na celu, ułatwia tak naprawdę powiększającej się macicy i dziecku miejsce oraz przestrzeń. Zadałaś pytanie, czy można tak nazwać rozejście się mięśni prostych brzucha. Można, jest to określenie kolokwialne, używamy go dla prostoty tematu, natomiast tak naprawdę dochodzi do rozejścia się kresy białej. Jest to też proces, który jest, tak jak już wspomniałam, potrzebny, aby dziecko i powiększająca się macica znalazły miejsce i aby płód mógł się rozwijać prawidłowo.
Co można zrobić, żeby sprawdzić, czy po okresie ciąży to rozejście jest znaczne, czy mamy się o co martwić, czy to u każdej kobiety jest tak samo?
Na pewno wpływ ma na to, jak funkcjonowałyśmy przed ciążą i jaki był stan naszych mięśni. Oczywiście zależy to też od naszej budowy i od jakości tkanek, tkanki mięśniowej, tkanki łącznej.
No tak, ja tak sobie myślę o sobie, że jak byłam w ciąży, to założyłam sobie ambitnie, że urodzę szybko, wskoczę na salę, będę znowu fitnesską i to wszystko tak szybko pójdzie, a rzeczywiście no u mnie też, ja sobie wybadałam, to rozejście było na tyle znaczne, że musiałam się zająć najpierw, nie wiem, czy tak można nazwać, rehabilitacją tego mięśnia, tak, żeby on znowu pełnił taką funkcję, jak powinien, tak, no bo jednak, no właśnie, jakie jest niebezpieczeństwo, jeśli to rozejście jest znaczne?
Niebezpieczeństwo jest takie, że ponieważ dla stabilizacji odcinka lędźwiowo-krzyżowego i jego pracy z miednicą bardzo istotne są mięśnie proste brzucha, dno miednicy i mięśnie przykręgosłupowe. Łatwo sobie wyobrazić, że zabierając jedną z tych stabilizacji, którymi są mięśnie proste brzucha, możemy niestety wpaść w pułapkę niestabilności, czyli mieć problem z prawidłowym funkcjonowaniem odcinka lędźwiowego. Jest to bardzo bolesne, w konsekwencji może prowadzić do zmian patologicznych, dużego bólu i wyłączenia nas z funkcjonowania i z życia.
No tak, bo tutaj ten odcinek lędźwiowy, szczególnie po cesarskim cięciu, prawda, no jest bardzo obciążony, tak? Więc jeśli jeszcze zabierzemy stabilizację z mięśnia prostego, no to rzeczywiście tutaj dolegliwości bólowe mogą pojawić się znaczne. Ale dobra, cesarskie cięcie, poród fizjologiczny, jak jest z tym rozstępem? I tutaj, i tutaj musimy to kontrolować?
Tak, dlatego że bez względu na to, jak kończy się ciąża, czy porodem fizjologicznym, czy cesarskim cięciem, mięśnie brzucha podczas 9 miesięcy ulegają rozciągnięciu. Rozejście się mięśni brzucha jest bardzo istotne i jest procesem fizjologicznym i musimy dać sobie czas tak naprawdę po porodzie, aby te mięśnie też doszły do siebie. Zajmuje im to około roku czasu, natomiast bardzo często dziewczyny po porodzie chcą szybko wrócić do formy i popełniają wiele błędów, które tak naprawdę pogłębia tą patologię i może doprowadzić do poważnych konsekwencji, między innymi również do pojawienia się przepukliny pępkowej, którą niestety trzeba już leczyć chirurgicznie.
Pokażmy może zatem badanie, które każda pani może wykonać sobie właśnie kiedy. No bo to jest przykład mój. Urodziłam, spionizowałam się, idę ćwiczyć. Kiedy jest sens zrobić takie badanie?
Tak naprawdę na pewno po zakończeniu okresu połogu. Połóg jest to moment, w którym tak naprawdę kobieta jest gotowa do zajścia w kolejną ciążę. Myślę, że każda dziewczyna, każda kobieta, która urodziła, będzie wiedziała, że w momencie, kiedy jest to zbyt świeży czas, kiedy jest to dosłownie kilka dni po porodzie, nie ma sensu tego robić, gdyż mięśnie muszą mieć czas na taki powrót też fizjologiczny. Myślę, że optymalnym momentem na to, żeby takie badanie wykonać, jest właśnie okres od 6 tygodni w górę.
Czyli 6 tygodni, kiedy jest mowa o fizjologicznym porodzie, natomiast w przypadku cesarskiego cięcia to jest 8 do 9 tygodni, bo też bardzo indywidualnie dziewczyny się goją.
Tak.
No i to trzeba posłuchać ciała. To rzeczywiście, to ciąża ciąży nierówna i u każdego ten proces przebiega inaczej. Kasia, pomożesz nam zrobić badanie? Będziesz naszym modelem, fantomem. <laughs>
Będę waszym modelem, jestem <laughs> 6 miesięcy po urodzeniu dziecka, więc...
Kasia jest przykładem sportowca, który radzi sobie świetnie z powrotem do formy. Jest po drugiej ciąży, po drugim cesarskim cięciu. No i forma już jest niesamowita. Okej, Basia, omówmy po kolei, jak kobieta powinna to robić.
Żeby... Pozycja wyjściowa do badania jest to pozycja leżenia tyłem stopy na szerokość bioder, kolana zgięte. Leżymy sobie spokojnie, pod głowę można coś podłożyć, niekoniecznie. Badanie polega na tym, że na wydechu przyciągamy, tak, bierzemy wdech, na wydechu staramy się oderwać głowę oraz ramiona, o ile to jest możliwe, i w momencie
Czyli wdech, przepraszam, bierzemy na dole już.
Spięcia.
przyciągnięcia badamy poprzecznie do przebiegu, na całej jego długości badamy, jak wyglądają mięśnie brzucha.
Czyli dłoń ma być skierowana w ten sposób, tak?
Tak.
Kasiu, mogłabyś spróbować? Wydech i teraz jedziemy po całej tutaj tej kresce,
Tak, od wyrostka mieczykowatego do spojenia łonowego.
tak?
Też istotne jest, że największe rozejście się może występować w okolicach pępka. Jest to naturalne, jest to fizjologiczne, więc też nie sugerujmy się, że w tym odcinku będzie ono bardzo duże, na pozostałym obszarze może być zdecydowanie mniejsze.
Jak duży rozstęp jest martwiący?
Jeżeli swobodnie w struktury tkankowe wchodzą nam 2-3 palce, w zasadzie 3 palce, jeżeli one wbijają się swobodnie w tkankę, wtedy możemy już mówić o rozejściu się. Należy jednak pamiętać, że jest to badanie w warunkach domowych, autobadanie, w związku z tym, jeżeli mamy wątpliwości, należy udać się po prostu do specjalisty i z nim to skonsultować.
Ale możemy robić coś w domu, prawda?
Jak najbardziej.
Dobrze, może zaprezentujemy parę ćwiczeń, które można wykonywać w warunkach domowych, zanim się udamy do lekarza i zanim wpadniemy w histerię, że coś jest z nami nie tak. Po ciąży jesteśmy bardzo zestresowani też, bo nasi partnerzy również. To jest taki moment, gdzie mamy dziecko, z którym nie wiemy, co robić, szczególnie jeśli to jest pierwsze nasze dziecko, prawda? Jesteśmy niewyspane, poród jest męczącym okresem, ba ciąża jest męczącym okresem. Więc też nie ze wszystkim trzeba lecieć od razu do lekarza, tak? Tutaj uspokajamy. Oczywiście wszelkiego rodzaju bóle, no nie mówię o poważniejszych rzeczach, ale należy konsultować. Natomiast wiadomo, no, można wiele rzeczy robić samemu w domu jako profilaktykę, tak? Tutaj jeśli chodzi o ćwiczenia na skośne mięśnie brzucha, bo podejrzewam, że też częściowo na tym opiera się zamknięcie, tak, tej kresy, należy wykonywać tak czy tak. I te mięśnie cały czas wzmacniać. To nie jest tylko tak, że trzeba ją zamknąć i teraz zapominamy o ćwiczeniach, bo tutaj to jest zabezpieczenie dla naszych lędźwi już na całe życie.
Oczywiście.
Basiu, powiedz mi, jakie ćwiczenia można wykonywać w warunkach domowych?
Przy rehabilitacji mięśni brzucha bardzo istotne jest i taką bazą jest umiejętność napinania mięśni głębokich dna miednicy. Jest to temat, który bardzo często się przewija podczas rehabilitacji kobiet czy powrotu do formy po ciąży. Najprościej można wytłumaczyć to w ten sposób, że mięśnie głębokie dna miednicy, które jak sama nazwa wskazuje, mieszczą się w obrębie kostnej miednicy, podczas 9 miesięcy ciąży i porodu, bez względu na to, czy jest to poród fizjologiczny, czy poród przez cesarskie cięcie, ulegają one naprężeniom, dużemu wysiłkowi. Jest ryzyko, że nie będą one prawidłowo pracowały. One są bardzo istotne, jeżeli chcemy prawidłowo napinać mięśnie proste brzucha.
Jak uzyskać takie napięcie? Pacjentki, klientki często mają dylemat, jak to wygląda. Obrazowo rzecz ujmując, jest to napięcie mięśni w momencie, kiedy próbujemy wstrzymać strumień moczu. Wtedy dochodzi do wzbudzenia napięcia mięśni głębokich dna miednicy.
Basiu, pokażmy parę ćwiczeń, które można wykonać w warunkach domowych.
Na pewno istotne jest, żeby było nam wygodnie. Można podłożyć sobie coś pod głowę. Wtedy na pewno odcinek szyjny też będzie miał lepiej. Istotne jest przy rehabilitacji mięśni brzucha, żeby umieć napinać mięśnie głębokie dna miednicy. To jest w ogóle bardzo istotne przy powrocie do formy po porodzie. Mięśnie te znajdują się w miednicy kostnej. Istotne jest, aby podczas praktycznie wszystkich tych ćwiczeń, które będziemy prezentować, żebyśmy umiały te mięśnie napinać. Nie wdając się w anatomię zbyt szczegółowo, żeby napiąć te mięśnie, wzbudzić ich napięcie, należy spróbować wstrzymać strumień moczu. Jest to odruch, który każda z nas potrafi zrobić. Nie jest to zbyt trudne. Mimo że nie mamy wrażenia, że te mięśnie się napinają, do napięcia dochodzi. I już na tej bazie takiego napięcia jest ono wystarczające i możemy sobie kontynuować ćwiczenia. Pierwszym ćwiczeniem jest umiejętność podwijania miednicy. Wykonujemy ruch zbliżenia spojenia łonowego do pępka. Ćwiczenie odbywa się bez wyraźnego ruchu. Należy pamiętać, że nie możemy napinać tutaj mięśni ani pośladków, które są mięśniami synergistycznymi do mięśni głębokich na miednicy. Natomiast musimy wyłączyć ten element, żeby wzbudzić napięcie.
Tak, tutaj ruch jest minimalny. Tak naprawdę lekko w łuk podwija się miednica, razem ze spojeniem łonowym idzie do góry.
Bardzo istotne jest też, żeby ćwiczenie było wykonywane na wydechu.
Czyli wdech przed pracą i wydech,
Tak, i pracujemy na wydechu.
kiedy jest to ten moment podwinięcia, tak? I nie zapominamy, że wstrzymujemy mocz, tak? Bo to tak najbardziej kolokwialnie <laughs> można określić.
Tak, chodzi o to, żeby ten odruch po prostu wyrobić i żebyśmy umiały to robić właśnie bez specjalnego zastanawiania się przy każdym ćwiczeniu. Na początku oczywiście będzie to trudne, ale wchodzi to później w nawyk.
Czyli to się ma stać nawykiem, ale to napięcie ma być na przykład przez cały dzień, kiedy funkcjonujemy, chodzimy, pracujemy, cały czas sobie wyobrażamy, że generalnie wstrzymujemy mocz.
Tak. Mhm. Nie, należy pamiętać, że jest to tylko wrażenie i jest to tak tłumaczone. Nie wolno nam tak naprawdę wstrzymywać tego strumienia, jeżeli chcemy sobie oczywiście sprawdzić, czy ta przepona moczowo-płciowa jest wydolna. Możemy sobie taki test zrobić, natomiast nie można go wykonywać za często, dlatego że jest to nieprawidłowe dla pęcherza.
Ok, to pokażmy może jeszcze raz to ćwiczenie. Tutaj w podwinięciu jest miednica. Ok, i odpuszczamy na wydechu.
Tak, ćwiczenie wykonujemy na wydechu.
Pracujemy do góry.
Jest ono skorelowane właśnie z oddychaniem, jest to istotne przy pracy z mięśniami brzucha. Wykonujemy 2 razy po 15 powtórzeń.
Dobrze. Przejdźmy do następnego w takim razie.
Kolejne ćwiczenie będzie już z wykorzystaniem kończyn dolnych, z wykorzystaniem nóg. Tu też jest istotne, aby przed wykonaniem ćwiczenia napiąć mięśnie głębokie dna miednicy i na tej bazie wykonać pracę nóg. Jest to prostowanie nogi po podłożu. Możemy to wykonać ciągnąc piętę po podłożu. <clears throat> Jedna noga zostaje zgięta. Tak.
I ona ma się zsunąć, tak?
Suniemy po podłożu, zachowując napięcie mięśni głębokich dna miednicy i wracamy tak.
Stopa leży, tak? I to, tak, to jest ciągnięcie. Ja potrzymam. Pociągnij, Kasia. O, jeszcze miałaś opór dodatkowy.
Na początku wykonujemy tą pracę ciągnąć stopą po podłożu. Możemy sobie nawet podłożyć coś pod stopę, żeby było nam łatwiej, dlatego że Kasia jest sportowcem i jest wytrenowana, natomiast większość z nas, standardowych mam, nie ma takiego napięcia, nie umie zrobić tego w prawidłowy sposób, co będzie wypatrzało jakby tak naprawdę ideę ćwiczenia.
Śmiertelników, tak? <laughs>
Czyli pamiętajmy, na początek napinamy mięśnie głębokie dna miednicy i na tą bazę nakładamy prostowanie nogi po podłożu i ruch z powrotem. Na początku można to wykonywać właśnie z poślizgiem. Utrudniając to ćwiczenie, prowadzimy nogę w powietrzu kilka centymetrów nad ziemią, nie wyżej. Dla kontroli miednicy możemy sobie położyć obydwie dłonie na kolcach biodrowych przednich górnych, żeby wiedzieć, jak miednica zachowuje się podczas wykonywania ćwiczenia. Zależy nam na tym, żeby ona była maksymalnie stabilna.
Tak, bo chodzi o to, żeby kolce biodrowe były na tym samym poziomie, prawda?
Tak, żeby one nie uciekały ani do góry, ani na boki.
I cały czas mamy to wrażenie spięcia mięśni głębokich, tak?
Byłoby to wskazane jak najbardziej, natomiast realnie rzecz ujmując, na początku jest to bardzo trudne. Także musimy się tego nauczyć. Kolejne ćwiczenie zaczynamy z pozycji zgiętych nóg pod kątem 90 stopni. Pamiętamy o napięciu mięśni głębokich na miednicy cały czas i stopniowo opuszczamy na przemian raz jedną, raz drugą nogę. Musimy pamiętać, że tak naprawdę wyznacznikiem tutaj dla poziomu trudności tego ćwiczenia jest nasza forma i kondycja. Bardzo istotne jest też przy tym ćwiczeniu, aby odcinek lędźwiowy kręgosłupa był zbliżony do podłoża.
Leżą.
On nie może być w oderwaniu, on musi być cały czas w kontakcie z podłożem.
I wtedy to ćwiczenie będzie wykonywane prawidłowo.
No tak, Kasia ma mocny brzuch, więc ona jest w stanie praktycznie nad matę tą nogę wyprostować, natomiast podejrzewam, że u większości osób skończy się na tym etapie, prawda?
Tak. I jest to etap wystarczający, dlatego że ćwiczenie, żeby spełniało swoją funkcję, musi być dostosowane do naszych możliwości.
Mhm. Czy robimy na wydechu, czy na wdechu? Jak tu oddech pracuje?
Tutaj pracujemy normalnie, nie korelujemy tego z wdechem i z wydechem, oddychamy sobie swobodnie.
Okej, no to może jeszcze jedno ćwiczenie pokażmy.
Ostatnie ćwiczenie jest to ćwiczenie, do którego będziemy potrzebowały ręcznik bądź szeroką taśmę. Ręcznik sobie wsuwamy pod odcinek lędźwiowy. Łapiemy sobie za końce tego ręcznika na krzyż, tak? I próbujemy teraz tak naprawdę wykonać klasyczne brzuszki. Przy klasycznych brzuszkach staramy się oderwać głowę, ramiona. Pamiętamy oczywiście, żeby broda była zbliżona do mostka, żeby sobie odcinka szyjnego też nie nadwyrężyć. Zbliżamy sobie końce ręcznika, tak naprawdę zbliżając końce mięśni, żeby ułatwić nam pracę.
Mhm. Wydech jest w górze.
Tak, tutaj przy tym ćwiczeniu też jest istotne, aby robić ćwiczenie na wydechu.
Ile razy?
Myślę, że musi być to oczywiście zależne od tego, w jakim jesteśmy momencie ćwiczenia, czy te ćwiczenia dopiero zaczynamy, czy jesteśmy już po kilku tygodniach, ale 2 razy 15 powtórzeń powinno być taką optymalną ilością.
Powiedz mi w takim razie, po co jest ten ręcznik? Czy nie prościej wykonywać klasyczne brzuszki?
Jeżeli nie mamy problemu z rozejściem się mięśni prostych, oczywiście klasyczne brzuszki spełniają swoją funkcję, natomiast chcąc uruchomić górną część tułowia i obręcz barkową do ćwiczeń, które są niezbędne przy mięśniach brzucha, ręcznik wspiera nam tak naprawdę i zbliża nam końce mięśni, co zabezpiecza je przed dalszym rozejściem się, ponieważ istotne jest tak jak przy wydechu, żebyśmy wykonywały to ćwiczenie, właśnie żeby wykonywane było ono na wydechu. Tak samo istotne jest, żeby przy tych początkowej fazie ćwiczeń, żeby był wykorzystany ręcznik bądź prześcieradło lub taśma. Są też specjalne pasy, które można sobie podczas ćwiczenia też założyć. Ma ono zabezpieczyć przed powiększaniem się przestrzeni między mięśniami.
Ja się spotkałam z opinią, że w ogóle przy znacznym rozejściu nie wolno wykonywać mięśni na prosty mięsień brzucha, prawda? Bo to jest jakby pogłębienie tej wady. Natomiast powinniśmy się bardziej skupić na wzmocnieniu skośnych mięśni brzucha. Jest w tym trochę prawdy?
Jest. Jakby Anatomicznie nazywamy sobie mięśnie, że to jest mięsień prosty, to jest mięsień skośny. Natomiast pamiętajmy o tym, że jest to całość i tak naprawdę nie jesteśmy w stanie selektywnie pracować tymi mięśniami i włączyć tylko mięsień prosty bądź tylko mięsień skośny. Więc należy przyjąć takie pozycje przy pracy mięśni bądź skośnych, bądź prostych, żeby angażowały one w jak najmniejszym stopniu mięśnie, które chcemy zabezpieczyć.
Dzięki. Dziękujemy również Tobie za poświęcony czas. Zapraszamy Cię na kolejny odcinek i kolejny temat, który bardzo Ci się przyda, bo bycie mamą to fantastyczna sprawa, ale też bardzo wymagająca.